Witajcie w domku trendów Dreamhouse. Ciekawe, jakie przygody czekają nas dzisiaj. Brooklyn, musisz zobaczyć filmik o syrenkach i księżniczkach ze świata lalek. Uuu, ich poranna rutyna. Zawsze ciekawiło mnie, jak syrenki się szykują. Przekonajmy się! Poranna rutyna syrenek i księżniczek. Po przebudzeniu rozciągamy płetwy lub nogi. Zapisujemy, za co jesteśmy wdzięczne. Dzisiaj dziękuję za tak cudowne przyjaciółki, za wspaniały dzień i ciasteczka. Później przygotowujemy się do wyjścia. Myjemy buzię, nakładamy maseczki i robimy fryzurę. I już możemy rozpocząć dzień. Lubimy spędzać czas na świeżym powietrzu. <laughs> Albo w wodzie. Wow! To było genialne! Następnie pomagamy innym. Opiekujemy się dziećmi i zwierzątkami. Jeśli będziecie grzeczne, to... Chwila, gdzie jest piesek? Siedzi mi na głowie, prawda? A teraz pora na magię! Czary mary, raz i dwa, sprawię, że nie będzie psa! Wow! Ha? Jak to zrobiła? I pojawi się znowu! Uhu! Tak! Tak! O! Każdy poranek umili świeża babeczka, zwłaszcza taka z okazji urodzin. Pycha! Najlepszego, Barbie! Mamy dla ciebie babeczki i ekstra urodzinową niespodziankę. Ktoś tu powiedział ekstra? I urodziny? To nasze dwa ulubione słowa. Tak! Jesteśmy słodkie i stylowe, dzielne i dumne, odważne i odlotowe. Ekstra dziewczyny! Chcemy życzyć Barbie ekstra miłych urodzin. Wszystkiego najlepszego! Dzięki, że dołączyliście do naszej porannej rutyny. Dodaję babeczki do porannych przyjemności. Ja też! <laughs> Wszystkiego najlepszego!